Tekst Manny na 18 września. I powiedział: Moje oblicze pójdzie i zapewnię ci spokój. Druga Mojżeszowa, rozdział 33, werset 14. Komentarz parauzyjny. Bóg jest zawsze obecny ze swym ludem. On zawsze myśli o nas, czuwa nad naszymi sprawami, strzeże w niebezpieczeństwie, zaopatruje w rzeczy duchowe i doczesne, czyta nasze serce, dostrzega każdy odruch pełnego miłości i oddania dla Niego, dla naszej karności i oczyszczenia kształtuje wpływy wokół nas oraz słyszy najsłabsze wołanie o pomoc, współczucie lub społeczność z Nim. On nigdy nie przestaje czuwać nawet na chwilę, czy wzywamy Go podczas pracowitych dni, czy w czasie cichej nocy. Jak błogosławiona jest świadomość takiej stałej wierności. Żadne prawdziwe dziecko Boże nie jest pozbawione tego dowodu synostwa. Reprint numer 3250. Komentarz epifaniczny. Oblicze Pańskie przedstawia Jego łaskę. Jego niełaska dla rodzaju ludzkiego pokazana jest przez odwrócenie się przez Niego od ludzkości. Gdy łaska Pana powróci do człowieka, jego oblicze będzie promieniowało uprzejmością, uzdrowieniem i błogosławieństwem. Obecnie Pan udziela łaski swemu ludowi, jako jego szczególnego działu. Bez względu na nasze inne braki, jej posiadanie czyni nas niezmiernie bogatymi. Jego łaska gwarantuje, że pokonamy naszych duchowych nieprzyjaciół, a po zwycięstwie będziemy błogosławieni kananejskim odpoczynkiem wiecznego pokoju, boskim ideałem prawdziwego odpoczynku od grzechu, błędu, samolubstwa i światowości, w mądrości, sprawiedliwości, miłości, mocy i myśleniu o królestwie. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Psalm 5 werset 13, bo Ty, Panie, błogosławisz sprawiedliwego, osłaniasz go życzliwością jak tarczą. Psalm 11 werset 7, gdyż Pan jest sprawiedliwy, On kocha sprawiedliwość, prawi zobaczą Jego twarz. Psalm 41 wersety 12 i 13, po tym poznam, że jestem Tobie miły, gdy mój nieprzyjaciel nie zadmie już wróg przeciwko mnie, lecz wesprzesz mnie ze względu na mą prawość, i postawisz mnie przed sobą na wieki. Psalm 102 werset 14, Ty powstaniesz, zmiłujesz się nad Syjonem, bo czas zlitować się nad nim, bo nadeszła wyznaczona pora.
Przypowieści Salomonowe rozdział 16 werset 7. Gdy drogi człowieka podobają się Panu, pogodzi on z nim również jego wrogów. Ezechiela rozdział 39 werset 29. Nie zakryję już przed nimi mojego oblicza, ponieważ wyleję mojego ducha na dom Izraela, oświadczenie Pana Jahwe. Ewangelia Łukasza rozdział 2 werset 52. Jezus zaś czynił postępy w mądrości i dojrzewaniu oraz w łasce u Boga i u ludzi. Ewangelia Jana rozdział 14 wersety od 16 do 23. Ja natomiast będę prosił Ojca, a On da wam innego opiekuna, aby był z wami na wieki, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna, wy go znacie, gdyż pozostaje przy was i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat mnie już oglądać nie będzie, lecz wy mnie oglądać będziecie, bo ja żyję i wy żyć będziecie. W tym dniu wy sami poznacie, że ja jestem w moim Ojcu, wy zaś we mnie, a ja w was. Kto ma moje przykazania i zachowuje je, jest tym, który mnie kocha, ten zaś, który mnie kocha, będzie kochany przez mojego Ojca i ja będę go kochał, i objawię mu samego siebie. Wtedy Judasz, lecz nie Iskariot, powiedział do niego: Panie, co się stało, że zamierzasz objawić samego siebie nam, a nie światu? Jezus odpowiedział mu: Jeśli ktoś mnie kocha, będzie zachowywał moje słowo i mój Ojciec będzie go kochał, i do niego przyjdziemy, i u niego urządzimy mieszkanie. Dzieje apostolskie rozdział 10 werset 35. Ale w każdym narodzie miły mu jest ten, kto się go boi i czyni sprawiedliwość. Efezów rozdział 1 werset 6, dla uwielbienia chwały swojej łaski, którą obdarzył nas w ukochanym. Żydów rozdział 4 wersety od 14 do 16. Mając więc wielkiego arcykapłana, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trzymajmy się mocno tego, co wyznajemy. Nie mamy bowiem takiego arcykapłana, który by nie mógł współodczuwać naszych słabości, lecz doświadczonego we wszystkim, na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu. Zbliżajmy się zatem z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze.
1 Piotra rozdział 2 werset 9, ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem do zachowania, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do swego zdumiewającego światła. Pieśni 46, 283, 235, 68, 244, 94, 179. Wiersze Brzasku, 55, Doskonała ufność. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5387. Tekst Manny na 18 września. I powiedział: Moje oblicze pójdzie i zapewnię ci spokój. Druga Mojżeszowa rozdział 33 werset 14. Pytania, jakie doświadczenia z boską łaską i odpoczynkiem w Bogu miałam w tym tygodniu? Co uczyniłem, uczyniłam, by je otrzymać? Jak je wykorzystałem, wykorzystałam?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.